Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilię. My te święta będziemy spędzać w Nowym Meksyku, dlatego że tutaj mieszka rodzina mojej host mamy. Okay.
I can I can speak Dutch.
Let's go.
I see.
All of these houses.
And do you find it terrifying that you always let me know, you always let me go my way?
Przyjechaliśmy do polskiego sklepu i tutaj są serio produkty z Polski, nawet napisane po polsku. Tutaj proszę bardzo mamy pierogi, są też uszka, kluski, pyzy, naleśniki. Tutaj są delicje, moje ukochane, krakuski. Tutaj jest nawet kasza manna.
What?
Um, I don't know what it's called, but it's like the
I drank it all because it was too good.
Szybki haul, co kupiłam. I tutaj mam oczywiście kisiel. Kupiłam wafelki familijne, są mega dobre. Kupiłam, w ogóle znalazłam opłatek w sklepie, więc też kupiłam i dzisiaj może się podzielimy, bo dzisiaj jest Wigilia. Delicje, moje ukochane wiśniowe. I oczywiście pierogi.
Older years. You always let me know, you always let me go my way. You always let me know, you never let it show my dear.
Merry Christmas! I got a rubber chicken.
That way it stores back into the box.
Oh, tickets?
It's a ticket.
A ticket.
New Mexico. What does the ticket say?
We're going.
It says Albuquerque to New York City.
What?
Nice. Na śniadanie mamy prawdziwe włoskie panettone przywiezione prosto z Włoch. My dzisiaj z rana pojechaliśmy do kościoła. Co prawda moja host rodzina jest trochę innej religii, więc cała msza wyglądała trochę inaczej. Mamy tutaj polskie ogórki kiszone, proszę bardzo, i kapustę kiszoną. Got a new watch for Christmas. Ja zjadłam dzisiaj na obiad pierogi, jestem usatysfakcjonowana. Dzisiaj z rana przyjechaliśmy na zajęcia jogi i ja już idę, bo zaraz się zaczyna. Joga dzisiaj rano była cudowna. Główna różnica polegała na tym, że w pomieszczeniu było bardzo ciepło. Był jakiś olejek, więc bardzo ładnie wszędzie pachniało, ale było w pomieszczeniu tak ciepło, już pod koniec było praktycznie jak w saunie. Wszyscy byli ultra spoceni i ze wszystkich kapało cały czas. Ale naprawdę bardzo fajne doświadczenie i jak będę miała szansę pójść jutro, to na pewno pójdę. A my teraz jedziemy do sklepu. Tutaj ogólnie w Stanach Zjednoczonych jest taka sieć, która się nazywa Costco. I podobno tutaj w Nowym Meksyku jest chai latte. Suszony ananas jest mega dobry. Przyjechaliśmy teraz na kolejkę. Mamy wykupione bilety, żeby pojechać na samą górę. Jest przepiękny zachód słońca. Na Black Friday zamówiłam batony proteinowe z Misfit. Nie próbowałam jeszcze tego smaku, próbowałam cookies and cream, ale jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakować. To jest peanut butter i jelly.
Runs out, hope you're not too attached.
Bags if you need them. We are starting at an elevation of six thousand five hundred fifty-nine feet, and after our short fifteen minute flight to the top, we will be at an elevation of ten thousand three hundred seventy-eight feet.
Of Centennial glass, it was all he said.
Charlie has strawberry shake. How do you rate it?
Uh, eight point five.
That's a high score, guys. Patrzcie, znaleźliśmy miejsce z jedzeniem i to się nazywa mister Klaus Kitchen.
Carrying on without me, memories pulling back, and we don't know what we were meant to be. It really was so pretty looking in at a glimpse, but it gets a lot better when it does.
Dzisiaj jem owsiankę czekoladową. I tutaj mam owsiankę, a tutaj mam białko czekoladowe. Ja mam tutaj gorącą czekoladę. Budynki w Nowym Meksyku mają bardzo specyficzny kształt. Wszystkie praktycznie mają taki kolor gliniasty, taki jak ziemia. I nie mają też kątów. To jest najstarszy kościół w Stanach Zjednoczonych. Hejka wszystkim, dzisiaj mamy kolejny dzień. Dzisiaj są urodziny mojego host brata. Wieczorem będzie miał imprezę urodzinową, którą połączymy z kolacją wigilijną, dlatego że gdy była Wigilia, to część rodziny była chora, więc tak naprawdę nie mieliśmy takiej kolacji wigilijnej i dzisiaj będziemy to celebrować. Ja dzisiaj z rana piekę tort bezowy dla niego i my zaraz idziemy na wrotkowisko. Fun fact, na tym wrotkowisku nagrywali Stranger Things.
To do the Lerma version. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless you. May the dear Lord bless Charlie. Need some help. May the dear Lord bless you.